Witam Was, kochani, w czwartek i zapraszam na przegląd do Biedronki. I mamy taki piękny wrzosiec, 10 zł. I tu mamy, kochani, figę. Figa świeża, 1 plus 1 gratis. Wychodzi po złoty 50 za sztukę. Awokado też 1 plus 1 gratis, 3,50 za sztukę wtedy. Kwiaty zielone, takie bardzo duże, za 70 zł. Zobaczcie. Tutaj mamy, nie wiem, co to są za odmiany. Tak wyglądają. Takie naprawdę duże. Ale chciałam zobaczyć, co tu są za odmiany tych kwiatów. Nie widzę. Tutaj mamy, o, takie są dostępne. Klocki, takie kwiatuszki za 20 zł. Różne są wersje dostępne. Patrzcie. Ultra elastyna 20 zł. Też taka masa do zabawy. Odbijaj, mieszaj, formuj. Czysta frajda, zobaczcie. I różne kolory dostępne. Tu jakieś autka za 16,50. Takie resoraki. Albo tu jeszcze mamy samochodzik taki za 8 zł. Zestaw filtrów za 25 zł. 3 filtry w opakowaniu. Za 30 mamy Aquaphor, taką butelkę filtrującą. Albo można też kupić do tego filtry, te wkłady filtrujące, też w cenie 30 zł. Tu z kolei termokubek, termos. Zobaczcie, coś takiego. I te termosy właśnie też 30. Tu mamy takie cieniowane. Zobaczymy, jak one się otwierają. A, taki typowy termos, zobaczcie. Fajne. Tu mamy też inne kolory. A jeszcze z tyłu widzę inny rodzaj. Zaraz wyjmiemy sobie. O, i mamy coś takiego.
Piękne filiżanki z takim wzorem w środku, 12 zł. Zaraz sobie zerkniemy, czy są inne kolory do wyboru. I zobaczcie, są jeszcze różowe i granatowe. Także te filiżaneczki po 12 zł. Jestem ciekawa, ile tu jest mililitrów. Nie wiem, czy będzie napisane. Nie widzę, jaka pojemność, ale słuchajcie, one nadają się i do zmywarki, i do kuchenki mikrofalowej. Zestaw pojemników, chociaż wydaje mi się, że one ostatnio już były, te pojemniki. 4 sztuki w zestawie za 25 zł. Scrub Mommy i Scrub Daddy, gąbeczki za 13. Zobaczcie, one się nadają do mycia różnych powierzchni. Nawet tak śmiesznie łyżki można umyć nimi. Leginsy damskie, leginsy w dwupaku za 25. To są takie krótsze, ale kolory tylko bordowe z czarnymi. Różne pojemniki szklane. Zestaw kosztuje 20 zł. Też różne opcje dostępne. Zestaw dwóch biurkowych lampek 40 zł. Neon taki z lusterkiem 20 zł. Tu są jeszcze inne, coś takiego. Takie. I jeszcze takie, także cena 20 zł tych wszystkich lampek neonowych. Wieszak na ubrania 50 zł. Tu są wymiary. Dwa drążki i półka na buty. Łatwy montaż bez użycia śrubek. No i praktyczne kółka z blokadą. Tutaj jest półka z szufladami za 99 zł. Zaraz sobie odwrócimy, żeby zobaczyć na rysunku, jak to wygląda. O, coś takiego, patrzcie. I są wymiary 76 na 38. Też fajne. Szafa tekstylna składana 60 zł. Tutaj wymiary. Prosty, szybki montaż, przestrzeń na wieszaki. Zabawne maseczki na twarz. Tutaj jest maska na tkaninie, odżywienie, nawilżenie. I jeszcze są dwie inne, zaraz Wam pokażę. Oczyszczenie i wygładzenie. No i cena 4 zł za sztukę. Tu mamy maseczkę w płachcie za 10 zł. Nawilżająca maska do twarzy na tkaninie, kwas hialuronowy, Hydroboost Complex.
I jest jeszcze drugi rodzaj, wygładzająca perfumy Jeleniewska. Dwa rodzaje do wyboru za 25 zł i to jest opakowanie, już Wam mówię, 50 ml. I tu drugi rodzaj, też Jeleniewska, też 25 zł. Ja sobie zaraz przetestuję, jak pachną. No ja muszę przyznać, że akurat nie moje klimaty. Tu mamy, słuchajcie, balsamy ochronne do ust, też Jeleniewska, 10 zł. Zestaw gąbeczek do makijażu, 13. Taki ogromniasty płyn micelarny, 700 ml za 25 zł. I tutaj mamy coś od Miraculum. Zaraz Wam powiem. Mikrozłuszczający peeling do mycia twarzy, 18 zł. Tu jest ekstrakt z papai, kwas hialuronowy, oczyszczona, pełna energii skóra. Co tu jeszcze mamy? Mgiełkę do twarzy i ciała za 16.
Wakacyjne voucherobranie w Biedronce.
Oraz ostatnia rzecz.
Voucher o wartości 30 zł do zgarnięcia tylko w ten czwartek.
Silnie nawilżające serum do twarzy.
Tak, 30 zł. 28 sierpnia zrób jednorazowe zakupy za minimum 49 zł i odbierz w Biedronce.
I serum kosztuje
Limitowy voucher na transakcję.
18.
Voucher.
Błyszczyki od Eveline, 18 zł. Takie mamy odcienie. Oczywiście w kamerze to i tak będą trochę inne niż na żywo. No i tusze do rzęs też od Eveline, ta seria złota, 18 zł. Ja osobiście je bardzo Wam polecam, bo je lubię, używam często. Zobaczcie, jakie ogromniaste kabanosy. <laughs> Taka wielka paka, 7 plus 2 gratis. I cena 25 zł. Biedronka przypomina, że w tą niedzielę będzie czynna, także co najmniej do godziny 22. To są takie paluszki Top Twists z masłem, 7 zł, 150 gramów. Patrzcie, jakie drobne biszkopciki. Twoje słodkie chwile, mega paka za 5 zł, 300 gramów. Tu mamy moje ulubione, słuchajcie. To są takie zdrowe przekąski owocowe za 13 zł. Tutaj mamy 7 chyba takich, 7 takich różnych smaków. 98 gramów. Płatki owsiane górskie, ale mega taka paka, 2 kilogramowa, 2 kilogramy za 10 zł.
Ciasteczka Oreo są też, zobaczcie, duża paczka za 12. A tutaj co to jest? Jakieś żelki, żelki od Haribo. 16 zł opakowanie. Dzisiaj znów mamy wszystko duże. 17 zł ogromniasty ketchup Heinz. Bardzo ogromniasty. Ponad kilogram on ma. Równie ogromny krem orzechowy z orzeszkami ziemnymi. 21 zł. I tu jest prawie kilogramowy słój. Mega paka, słonecznik łuskany, 7 zł. To jest 500 gramów. Tu mamy jakieś środki czystości. Cóż to jest? Tabletki do czyszczenia toalety, dezynfekcja. 1 plus 1 gratis. Dzień dobry. Tutaj mamy też tabletki 6 Sosnowy Las, a te były jakie? Original. Ale jaka cena? 17 zł. I 1 plus 1 gratis. Promocja do 31 sierpnia. Tu mamy Cillit Bang. Czystość i połysk w łazience. Takie dosyć duże opakowanie, też 1 plus 1 gratis. 900 ml, 18 zł. I to wszystko, jeśli chodzi o czwartkowe nowości. Dziękuję Wam bardzo, życzę pięknego dnia i do zobaczenia. Widzimy się jutro.